Chodzi? Tym bokiem. Naciśnij ten bok.
Panie Słoniu, czy zgadzasz się na rejestrację i wideorecenzję swojego wizerunku?
Oczywiście, że się zgadzam. Ty, już nagrywa teatr, żebyśmy...
Bo chcę mieć to nagrane, ty zdradziłeś.
Eee, fantastycznie. Albercik, coś ci pokażę.
Ty też musisz taką kartką, Rafał, chodzić, bo potem nas posądzą. Z kartką. No zgody. Spisywać. <laughs> Ale piękna pogoda, pod słoneczko. Teren piękny.
Oliwkową. O, oliwkową. To są jeszcze takie szare.
Rafał dzisiaj debiut. Rozdziewiczamy Rafała.
Tak jest.
Widoczna znajduje się tutaj za tym podestem.
Zobaczymy, co...
Tak więc wszystko idzie taką mniej więcej linią. Zwracajcie uwagę na to, że figurki bardzo często są rozrzucone o dziewięćdziesiąt stopni o siebie na jednym stanowisku, czyli strzelamy do figurki tu i do figurki tu, a te figurki potrafią rozchodzić, pomiędzy nimi są figurki z innych stanowisk, tak to jest zrobione. Zawsze są, jest numeracja od lewej do prawej i zwracajcie uwagi na te numerki, jest wyraźna tabliczka też z numerem na stanowisku, na którym jesteście, żeby później nie było żalu, że ktoś się pomylił i nie trafił do figurki ze swojego stanowiska. Przypominam, że w przypadku takiej pomyłki to jaki wynik osiągnęliście na danej figurce, pod warunkiem, że była na waszym stanowisku, wpisujecie.
Kolega składa się do strzału. Kolejne stanowisko. Pozycja dowolna, czyli leżymy. Leży. Figurka położona.
Który krzywa trajektoria, albo tak wszystko, wiesz, w wietrze, wietrze. Uważam, że jest fala, nie?
Pięknie położona figurka. I następnie
Bardziej jedziemy na Bohumil też, nie?
Tak.
Powiedzmy, chodzi o profesjonalne no, mistrzostwa świata, ja rozumiem, że i tak dalej, ale też można by było zarejestrować kamerą bezpośrednio na każdym stanowisku.
Nie wiem, to trwało.
No, no, no trwa, trwa, no ale wiesz.
Znaczy, słuchajcie, ty, tyle zawodów się odbyło, że... że...
Kolega mi nic nie mówił. Aha.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj. A nie wolno mi tego
Poziomnica.
Poziomnica. Taśma klejąca czarna zalepi.
Zakleić. Nie, nie, lepiej się nie, wiesz...
Ale magazynki już można mieć.
Można mieć magazynki już?
Oczywiście.
Nie, magazyn to możesz mieć, tylko załadowane jest Nie możesz mieć więcej śrutów.
A.
Ja chyba nie wiem, czy to się nie zmieniło. Musisz po prostu wyciągać magazynek. Po strzale, że wyciągasz. Ale tam jest pusto, nie?
Ale wieje.
No, spokojnie. Skoncentruj się. Blacha. Też piękna blacha.
Zabrakło troszeczkę.
Jakby były jedynki. Masz.